Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Cześć.
Witajcie w kolejnym odcinku Trójcy Niekoniecznie Świętej. Dziś, jak zawsze, będzie bardzo ciekawy odcinek. Bardzo ciekawy temat.
Jak ty tak zaczynasz, z reguły jest nudno.
Punkt tysiąc sto pięćdziesiąty ósmy Katechizmu Kościoła Katolickiego. Księże Andrzeju, proszę się uspokoić. Harmonia znaków, śpiew, muzyka, słowa i czynności jest bardziej wymowna i owocna, jeśli wyraża się w bogactwie kulturowym właściwym sprawującym liturgię ludowi Bożemu. Dlatego też należy umiejętnie pielęgnować religijne śpiewy ludu, aby głos wiernych mógł rozbrzmiewać podczas nabożeństw i samej liturgii zgodnie z normami Kościoła. To, co przeczytałem przed chwilą, to pewnie bardzo trudne, obszerne, ale powiem w skrócie. Katosongi, czyli o śpiewie w Kościele. I moje pierwsze pytanie jest, Sławku, do ciebie. Do księdza Andrzeja przejdę za chwilę. Czy lubisz śpiewać w Kościele?
Tak lubię.
<laughs> Uwielbiam takie odpowiedzi, ale to teraz jak cytuję księdza Andrzeja, on też tak bardzo lubi.
Ja też.
Ale ty też lubisz takie odpowiedzi, czy też lubisz śpiewać w kościele?
Też lubię śpiewać w
Kto
Nie, a tak naprawdę
kościele.
śpiewa dwa razy się modli, tak?
dobrze. To też, ale słuchaj, yy, powiedziałeś, że lubisz śpiewać w kościele. Jakie pieśni lubisz śpiewać w kościele?
Takie, na które liturgia pozwala, tak? Bo ja myślę, że to jest haczyk w ogóle w, tym, w tej, w tym, w tej wypowiedzi Kościoła katolickiego.
Mm. Haczyk w, w kościele?
Tak, bo tutaj jest odniesienie do norm uznana, uznawanych przez Kościół. E, Jakie to są właśnie normy?
Że nie wolno śpiewać alleju, allelujowego Shreka podczas e, ślubów.
Księże Andrzeju, chwileczkę.
Dobrze.
Najpierw pytam się pana Sławka. Nie, ale tak, dobrze, chłopaki, teraz poważnie. Mówiliśmy o śpiewie w kościele. No, jedni to lubią, drudzy tego nie lubią. Ja na przykład osobiście nie lubię śpiewać w kościele. Nie lubię pieśni kościelnych.
Wiesz, kto najczęściej nie śpiewa w kościele? Ci, co nie umieją.
Kto? To dlaczego księża też nie śpiewają?
Bo my musimy.
I to jest, no ja powiedziałem, dlaczego nie śpiewają.
Nie, z reguły księża śpiewają podczas mszy.
No właśnie z reguły księża też nie śpiewają. Znam księży, nie chcę mówić z imienia i nazwiska, którzy nie śpiewają w kościołach. I to właśnie chciałem ciebie się, Andrzeju, zapytać, dlaczego księża nie śpiewają w tych kościołach? Ponieważ przez nich tak naprawdę, oni są tymi pośrednikami, którzy mają uświęcać lud i przede, przede, przede wszystkim święcić imię Boże, tak?
No pięknie, tylko my nie jesteśmy w stanie ludzi zmusić do śpiewania. Ja na przykład mam w swoim kościele tak, że podczas tygodnia nie ma organisty. No i ja sam zaczynam śpiewy.
Natomiast pamiętajcie, że my podczas liturgii jako księża też mamy swoje obowiązki, tam musimy swoje modlitwy wypowiedzieć i tak dalej. No i ja, choćbym nie wiadomo co chciał zrobić, to nie jestem w stanie tak się podzielić, że z jednej strony będę śpiewał, a z drugiej strony będę w myślach mówił o modlitwach.
Dobrze, ale jeśli mówimy tutaj o mszy świętej, gdzie na przykład nie ma organisty.
No, ja ci też to przedstawiam.
No dobrze, ale to w tym momencie czy śpiewem, tak jak ty Sławek powiedział, tak? Ten, kto śpiewa, dwa razy się modli.
Tak, kto fałszuje trzy razy, a kto tego słucha, to cztery.
O, to jest... No,
<laughs> Czyli to
Bardzo to
to, to
cztery razy się mamy.
lubię.
wpiszemy, tak? W takim razie.
<laughs> Bardzo mi się to podoba zawsze.
Ale nie, no bo to jest bardzo właśnie fajne, co Sławek powiedział, tak? Że jeśli śpiewamy, to dwa razy modlimy się. Jak byłem dzieckiem, zawsze myślałem o tym, że idę do kościoła, jest msza święta i tam wszyscy śpiewamy, to o, fajnie, fajnie.
Ale ludzie nie...
Ale tu nie chodzi, myślę, o, o to, żeby nie, nie wiadomo jak pięknie śpiewać, tylko chodzi o to, żeby to wypływało z serca, tak?
A ludzie nie chcą śpiewać.
Z... Przecież różnie ludzie śpiewają, tak?
Ale wiecie, to, to, to teraz...
Potrzebne są basy, soprany, alty, przede
Dobrze.
No pięknie, muzyko,
wszystkim.
Zjedź go.
<laughs>
muzykologia w tym momencie to widzę, w jednym paluszku masz. Ale dobra, mi nie chodzi o to, czy ktoś ładnie śpiewa, czy brzydko śpiewa. Mi chodzi o sam śpiew.
No.
Czy...
No śpiew powinien być dostosowany do miejsca, do liturgii, tak?
Mhm.
I do czasu.
I do czasu, tak.
No tak, no bo kolęd w Wielkim Poście raczej nie.
Też dzielimy te pieśni na, na
Ale fakt jest,
Mhm.
odpowiadające różnym okresom liturgicznym, tak? I, i także tutaj
fakt jest taki, że ludzie nie chcą śpiewać. Ja na przykład mam problem za każdym razem z pogrzebami i na pogrzebach przyznaję się, że podczas liturgii bardzo rzadko śpiewam, e, dlatego że ludzie mi nie odpowiadają. Ja się potem czuję, jakbym miał duchową schizofrenię. Pan z wami i z duchem twoim, w górę serca wznosimy je do Pana. No co to jest?
No.
Ale tak to wygląda. Ja potem, ja zaczynam na przykład, e, to jest hit w ogóle, w jednej z parafii, nie będę mówił gdzie, zacząłem na wyjście w Wielkim Poście śpiewać. Dobranoc, głowo święta. I, i wychodzę, nie? I jest cisza. No więc ja, jeszcze młody wtedy głupi, e, wchodzę znowu i zaczynam. Dobranoc, głowo święta. I jedna pani, dobranoc. <laughs>
Skomentowała to, tak?
No tak, ale jest taka pieśń, którą powinniśmy teoretycznie znać.
Jasne. Okej.
To wy ją znacie?
To jakie właśnie znasz pieśni kościelne? Znaczy ty jako ksiądz pewnie znasz, przepraszam. No chyba, żeby jakbyś po prostu pojechał teraz, że nie znasz pieśni kościelnej, to by było naprawdę. Jakie znasz? Jakie? Jedna. Przynajmniej jedna. Znaczy, bo, bo, bo jeśli, okej, możesz, nie, to teraz się zastanawiaj, ale tylko powiem tak, że bardzo często ludzie mylą pieśni kościelne, y, już nie mówię o pieśniach liturgicznych, takich stricte liturgicznych, y, z muzyką chrześcijańską.
anielski orszak <laughs> niech twą duszę przyjmie.
No, to o muzyce chrześcijańskiej to w ogóle inny odcinek musi być, bo to...
Dobrze, ale to okej. Ja teraz zapytałem się Sławku, jaką znasz piosenkę yy, msza, no, liturgiczną, <laughs> szalną?
Mszalną, mszalną! Święte, święte, święte.
Wiesz co, tak na szybko trudno sobie jakąś konkretną przypomnieć,
Mhm.
Masz jakąś ulubioną pieśń?
no. Mm.
Ja mam.
Znaczy bardzo lubię Niech będzie chwała i cześć Jezusowi, ale to jest po, po, po Komunii Świętej, tak? Ja lubię ogólnie proste, jednozdaniowe, które można powtarzać i mo- każdy może się przyłączyć, tak?
Mhm.
E, oczywiście inne też lubię, ale bardzo lubię właśnie w tej, w tej formie takiej skróconej, gdzie każdy nie, nie musi, nie musi mieć e, telebim, tak? E, <clears throat>
Ale ja tutaj będę do Sławka pił i właśnie i tacy mnie, tacy mnie wkurzają wierni, sorry.
Mhm. O telewizji?
Ale pamiętajcie, że jak my byliśmy mali, to my znaliśmy trzy cztery zwrotki. Teraz jest problem z jedną zwrotką, już o młodych w ogóle nie mówię, bo oni kompletnie nie znają, bo ludzie wolą proste sformułowania. No jak, no przecież jest tyle pięknych, starych pieśni, które mają x zwrotek. Nie, bo my znamy dwa, nawet kolendy.
ale wiesz co, Andrzeju, chodzi o to, że ludzie nie noszą ze sobą e, modlitewników.
A powinni.
E, tam, tam jest śpiewnik i no tak, ja sam się przyznaję, że ja sam nie noszę, chociaż gdzieś tam z dzieciństwa jeszcze gdzieś tam i tak wydaje mi się, że dużo pamiętam, ale to zazwyczaj dwie zwrotki maksymalnie też, tak? E, także,
No i o to mi właśnie chodzi. Jak jest ten telebim cały, to ludzie nie śpiewają, bo usłyszy sąsiad. Jak nie ma telebimu, to powiedzą, że nie mają modlitewnika. Nie dogodzisz. Ja jestem za tym, żebyśmy, ja chcę, żebyśmy w tym odcinku wyraźnie powiedzieli, ja żądam, <laughs> żądam jako ksiądz, żebyśmy zaczęli wreszcie śpiewać pieśni yy, liturgiczne.
Ale
Pieśni, a nie piosenki.
to jest nasze żądanie pierwsze. Ale dobra, ale to, to, słuchajcie, co was najbardziej denerwuje w tym wszystkim właśnie?
ale ja myślę, że my to robimy.
Bo dobra, Andrzej, już powiedziałeś, tak, że nawet mamy telebim, pierwsza zwrotka, druga, ludzie tego nie śpiewają, tak?
Nie chcą, dlatego że ludzie nie chcą.
Ale czy też nie masz czegoś takiego, że po prostu to nie było przekazywane jakoś dalej? Bo powiem wam przykład taki, że jedna kolenda, którą ja znam dwie zwrotki, Tosia zna cztery.
No bo widać, że, <laughs> że Ania z nią pracuje.
No, nie, ale to, to jest, słuchajcie, nieważne kto, czy to jest ksiądz, czy katechetka, czy to mama.
Żona, to jest twoja żona. Ania to jest twoja żona, przypomnijmy.
Ja wiem, <laughs> ja wiem, że Ania to jest moje, pozdrawiam Anię. Ale y, z pieśniami jest tak, że jeśli jest to przekazywane, tak? Zapytaj się mojej mamy lub mojej babci, jaką pierwszą pieśń Maciej zaśpiewał. Albo piosenkę religijną.
A rzeczywiście starsze pokolenie dużo więcej pamięta tych zwrotek, ale też dużo więcej ich było w
No właśnie.
Ale też się śpiewało.
śpiewnikach, ja zauważyłem.
Ludzie śpiewali i uczyli dzieciaki i młodzież, natomiast my teraz kompletnie nie uczymy, a też nie ukrywajmy, że młodzież i dzieci nie chcą tego śpiewać. Bo to się wydaje nudne.
A d- no właśnie i dlaczego? To jest pytanie, dlaczego nie chcą śpiewać?
Ale i dla mnie, dlatego, że to jest nudne dla nich. A poza tym my też troszeczkę zajechaliśmy yy, muzykę liturgiczną, to nie ma co ukrywać.
Czy nie powinno ci... Mhm.
I to wszyscy są tutaj winni. Starsze pokolenie, organiści, księża, katecheci, wszyscy, bo my rozwlekamy te pieśni. One są tak siermiężne i ciężkie, czasami naprawdę ciężko. Natomiast ja uważam, że akurat ja wolę, ale może dlatego, że jestem księdzem, ja wolę bardziej pieśni liturgiczne niż piosenki chrześcijańskie.
A te piosenki chrześcijańskie mogą być do tego innego odcinka, tak?
Tylko tak. Natomiast ten, pieśni chrześcijańska naprawdę to była kiedyś modlitwa. Ludzie się modlili śpiewem. I to my zapomnieliśmy o tym, że śpiew też jest modlitwą.
Mhm.
Powiedziałeś, że Sławek mówi, że kto śpiewa, modli się.
Dwa razy.
Dwa razy.
Tak.
Kto fałszuje trzy razy, kto cztery, to znaczy, że kto musi tego słuchać. Ale my zapomnieliśmy, że muzyka to też jest modlitwa.
Dobrze, to w takim razie jakie macie podejście do tego, czy nie uwspółcześnić tej modlitwy, tej pieśni w kościołach?
Ale dlaczego mamy uwspółcześniać coś, co było dobre? Jeżeli to było od, nie macie, jeżeli coś było od szesnastego wieku i przez wiele, wiele wieków było to śpiewane i ludzie naprawdę się tym modlili, to czemu mam to zmieniać?
Dobrze, ale...
Bo co?
Ale, ale dobrze, y, czasy się zmieniają, tak? Pod tym względem, tak?
Przez pięć wieków się nie zmieniły, teraz się zmieniają.
No, y, czasy się zmieniały przez pięć wieków.
Dobra, ale przez pięć wieków wszyscy znali te pieśni. Teraz nagle nie znają.
No tak, tylko że... Nie, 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 to nie jest tak, że przez pięć...
No tak.
Nie! Zobacz to, że Kościół katolicki bardzo często zmieniał swoje podejście do tych pieśni. On je też coś dokładał, czegoś nie można było wykorzystywać w kościołach. Tak jest z ostatnim dekretem, tak?
Ja ci dam, nie, ja ci dam, yy, gwarantuję yy, śpiewnik Siedleckiego, najlepszy ze śpiewników, który jest. Jak tam sobie na, zobaczysz, zawsze z boku jest powiedziane, w którym wieku były wykonywane, od którego wieku.
Mhm.
To nagle się okaże, że jest dwu, yy, wydane zostało chyba w dwa tysiące piętnastym roku yy, i za każdym razem jest, są te pieśni, które były na przestrzeni wieków.
Mhm.
One były super. Teraz my ich kompletnie nie znamy.
To dobra, to pytanie, dlaczego?
No właśnie.
No właśnie, to jest pytanie dlaczego, ale...
Znaczy ja nie widzę problemu, bo to wszystko zależy od grupy docelowej, do, do której, z którą mamy do czynienia, tak?
Mhm.
Jeżeli to jest młodzież, oni też chcą jakoś... E, Z... Oczywiście tu nie chodzi o emocje i tak dalej, ale, ale oczywiście to też jakoś wpływa i pozwalają, te pieśni poz, y, bardziej współczesne pozwalają młodzieży się otworzyć na, też na, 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 na działanie, tak?
Okej.
Ducha Świętego. <laughs>
Ale dlaczego? Dobra, mamy pieśni współczesne, które są specjalnie dla młodzieży i one są naprawdę fajne, bo też je lubię i też je śpiewam. Ale dlaczego ich nie uczyć, tych starych pieśni? Jak zaskoczeniem dla mnie w seminarium było, jak pojawiła się wszystkich.
Ale czyje to jest zadanie właśnie, Andrzej?
To nie ma zadania, nie, bo za chwilę będzie, że, że księża, bo znowu księża tego nie robią. Nie, wszyscy powinniśmy to robić. A tego totalnie nie robimy. My się, niech młodzież się śpiewa te pieśni, które chce. No dobra, są piękne te piosenki, zgadzam się, ale to nie są pieśni liturgiczne. I potem są takie hity, że na przykład, no tak jak już powiedziałem na początku, że na ślubie oni chcą Alleluja ze Shreka, bo taka ładna.
To tak, to może być piosenka chrześcijańska, ale nie pieśń liturgiczna.
No to mnie... No ale ludzie oczekują.
Ale my się z tym zgadzamy. No, no właśnie, tylko to jest to, że my, mówiąc my, tu mamy na myśli też ludzi bardzo często, yy, nie mają świadomości, że tego nie można wykorzystywać w pieśniach liturgicznych.
Tak.
I to jest przede wszystkim ten, nie chcę powiedzieć, że ten, nazywać, nazywać tego błędem, ale ten pierwszy krok, jeśli my to poznamy, to będziemy wiedzieć, że możemy.
Tak, to na pewno.
Kto powiedział, że piosenka chrześcijańska nie może być śpiewana w kościele? Może być. Nie podczas mszy. Poczekaj. Poczekaj.
Ja zawału dostanę.
Po, musimy podzielić na pieśni, pieśni liturgiczne, a piosenki chrześcijańskie.
Ja już to czuję. Tak. To...
No przecież to, co Sławek powiedział, to, to, to co Sławek powiedział, że
Ja myślę, że każdy to wyczuwa, że dana piosenka jest
Tak,
piosenki są
nieodpowiednia dla liturgii, tak?
na pewno.
dokładnie do grupy, do grupy osób przede wszystkim, tak? Bo na, no, sorry Andrzeju, ale tak jest.
Panowie, dobrze, po odcinku bardzo będę chciał, żebyście wy przez całą niedzielę byli ze mną w kościele i będziecie tłumaczyli ludziom, dlaczego dana pieśń nie jest śpiewana i piosenka religijna.
Dobrze. To słuchajcie, po tej burzliwej dyskusji zaproszenie do, do kościoła księdza Andrzeja już, ma, już mamy, ale ja bym chciał tylko tak pokrótce podsumować.
Tak, wy na pewno.
W sumie bardzo fajnie Sławek na samym początku powiedział, że kto śpiewa dwa razy się modli. Ja bym chciał dodać tylko to, że piosenką mamy też chwalić przede wszystkim imię Boga. A pieśni liturgiczne niech są w kościele cały czas.